Za lasami, za siedmioma dolinami, czyli w Serbowie, w czasach, kiedy światem rządzą gangi, żyła sobie piękna królewna. Ale długo nie pożyła, bo rozebrali P G R. Lecz... Ej! Kur! To nie ta historia! Spokojnie, da. O jest. W spokojnej wiosce Serbów, gdzie psy szczekają dupami i bociany zawracają, z niewiadomych przyczyn narodził się gang złodziei i przemytników złomu oraz metalu.
Wszystko po staremu.
A przywieziesz nas swoim Mercedesem po tuningu?
Teraz wozi się Audi.
Ty. Ej, Andrzej. Co jest?
Co jest, Mietek?
Patrz, gościu idzie z naszymi laskami tam, widzisz?
Co za pedał, ty?
Mamy? Nie, kurwa. Śmiecie, nie?
Co?
Śmieć, spierdalaj.
Ty Masz laski, ej! Nie!
Kurwa, dawaj go, pierdolimy mu hamę.
Chuja, dawaj go!
To jest kurwa.
Odejdź dziewczyno!
Trzymaj go.
Daj go! Dawaj go! Skakuj za!
Aj!
Ty prawiele!
Zakręcaj.
Tak. To co, mamy tego dupczyciela, nie?
Mamy tego dupczyciela, pa kurwa!
Panienki, wyrywaj to!
Nie, nie to my.
Ty, ty! Sołtys! Człowiek sołtysa!
Za... Ej, zabieramy go! Na okup go weźmiemy, kurwa.
Zabieramy go! O kurwa, go wypuszczamy!
No szefie!
To co chłopaki, co z nim zrobimy?
No właśnie, co z nim zrobimy?
Nie, chyba go kurwa zabijemy,
Chowaj tego gnata, kurwa, jak go widzę. Idę się wysrać zresztą, kurwa mać.
Szefie! Szefie! Papieru nie ma, szefie!
To kur... Ja, nie ma papieru w kiblu. Co to jest w ogóle, żeby papieru nie było?
Kurwa, ręką se podetrzyj, no ja pierdolę, nie?
Ręką nie będę, ostatnio podcielałem. Nie bij go, bo...
Nie bij dusiciela, bo nie, nie?
Nie wolno. To jest człowiek sołtysa, możemy do niego dostać, za niego dostać grubą kasę.
No, kurwa.
Jakieś dwa miliony, jak nie więcej.
Ze, ze dwa jabole, nie? Tak ładnie dostanie.
Aperitywy.
Pokaż na niego? Nie, no tak. Dwa jabole i szklanka, nie? Tak go oceniam mniej więcej. To co robimy?
Tak, dzwoń do sołtysa.
Zabijamy go czy co, kurwa? Bo ja mogę powiedzieć.
Nie, kurwa, stój, stój!
Nie no, dzwonimy.
Dzwonię do sołtysa.
Co?
Sołtysa? Dobra, luz.
No, jak?
Zadzwonimy, pogadamy.
Halo?
Sołtys?
Co?
Sołtys?
A, społeczny, no to sołtys, co jest? Co jest sołtys?
Posłuchaj, sołtys, jest sprawa. Mam twojego człowieka.
Da! Jakiego człowieka?
No mam twojego człowieka.
To ja, ja pracuję sam. Ja sam społeczniakuję, tu nie ma nikogo więcej.
Ja wiem, z kim ty już pracujesz. Mam twojego człowieka, Mariana.
Właściwie, właściwie to kto... Maria... A, Mariana?
Ta Mariana.
No i co, to się mnie, kurwa, ty ją mi zwisasz, szczerze mówiąc.
Ta.
No i co z tego, że go masz?
No i...
Wszystko mnie, kurwa, ty.
Musisz mi dać za niego okup.
Że co?
Okup? Tak, okup.
A co, jaki okup w ogóle? O co ci chodzi w ogóle?
Dwa wina. Dwa wina jutro koło sklepu G S U w, ty, w śmietniku tym, co sam postawiłeś.
Jak to ty jesteś w ogóle? Przedstaw się. Ja, ja, jakie dwa wina? Za co dwa wina?
Za Mariana.
Dwa wina za Mariana? Nie dam dwóch win za Mariana.
Tak, dwa wina za Mariana. Jakich dwóch win?
No za Mariana.
Za jakiego Mariana?
No za mojego człowieka.
To ty masz człowieka?
No przecież mojego kurwa macie, co ty ścielasz w ogóle? Nie dam ci dwóch win.
Kogo mamy?
Dwóch win ci nie dam, chuja, Mariana za Mariana nie. Że zaraz kurwa z ręka bym ci dał.
Jak, jak to nie dasz nam dwóch win?
Nie dam wam dwóch win.
To kurwa pożałujesz, zabijemy go.
Tylko zabijajcie, kurwa w dupę.
No to zobaczymy, no.
Jeszcze się policzymy, kurwa. Ja was znajdę. No, bujajcie się, kurwa.
No dobra, no zobaczymy, zobaczymy jeszcze. Jeszcze zobaczymy, zabijemy go.
Bujajcie się.
Przyślemy ci jego palec niedługo.
Pa palec? Ale dwóch win wam nie dam, bujaj się, dobra.
Dobra, na razie, kończę, cześć. Cześć. No to co z nim zrobimy? Sołtys nie chce za niego kupu dać, to mu palce obetniemy.
Nie! Ale czym?
No nie wiem czym, czym możemy.
Kurwa, ja mam sekator! Możemy sekatorem!
Gdzie?
Tępy ostatnio krzaki obcinałem tępy.
No.
Kurwa! Jest zapodna!
Siekierą. Siekierą, dawaj go, na pniak.
Dawaj.
Dobra.
Ja!
Daj go na pniak.
Nie! Spokój! Spokój! Nie bój się!
No nie! Nie, nie bój się, boleć nie będzie. Nie!
Dawaj mi go!
Człowiek chirurgiem został. Dawaj mu łapę. Da, usta.
Ej, jednego! Nie bój się! Nie bój się!
Obcinaj! Obcinaj!
Marian, proszę cię, nie swoją modlitwą. Szybko! Co ty? To my! Nie ma go. Nie, w ogóle społeczniakuje.
Co tam?
To my, to tylko my.
O co chodzi? Co,
Jest mają swojego człowieka. Mają swojego człowieka.
co się stało? Co o to chodzi? Co? Co ma? Co, co to było? O co chodzi? Co? To nie ma. Ua, krew! Jest...
Co to było? Ja się za to zemszczę. To palec Mariana. Kto to zrobił? Powiedz, powiedz, kto to zrobił. Mówcie! Mówcie! Nie, nie Mariana! Tylko nie Mariana! Tylko nie Mariana! Idę po ekipę! Odbijemy go! Idę po ekipę! O jest, pierwszy. Ty, chodź tu. Nada się? Zwinny. Szybki. W sumie to tak średni. A, na Mariana się nada, oby. Ty, chodź.
Co jest?
Imię. Imię, nazwisko, adres.
Zeno. Austakiewicz. A co jest?
Ty mieszkasz, ty pytanie?
No to Serbii, nie?
Jesteś potrzebny do odbicia Mariana. Mariana. Zabij Mariana. W sumie tamten mu chcieli, ale on już z nim będzie źle.
Jakiego Mariana? Mariana?
Mariana. W sumie niech ktoś go nie zna, nie?
Jakiego Mariana?
Idziemy.
Jakiego Mariana?
Idziemy odbić Mariana.
O co ci chodzi? Jakiego Mariana?
Idziemy Mariana odbić. Nie wiem też jakiego.
Idziemy zarobić na orężadę.
Chodź. Zarobisz na może wino.